Razem ze mną gość sportowego wieczoru, Albert Sosnowski. Albercie, czy ta walka z Witalijem Kliczką to już rzecz pewna?
Witam serdecznie. Tak, z tego, jakie otrzymałem informacje, walka z Witalijem Kliczko jest już na 100% pewna, więc jak gdyby rozpoczynam przygotowania do walki o Mistrzostwo Świata.
Witali Kliczko, wielkie nazwisko, walka o pas mistrzowski WBC, wagi ciężkiej. No, co znaczy dla ciebie taka walka?
Przede wszystkim na początku bardzo chciałbym podziękować swoim promotorom, swoim menadżerom, jak również obozowi przeciwnemu za to, że dostałem możliwość takiej walki, że zostałem zaakceptowany przez obóz Witalija Kliczko do walki o Mistrzostwo Świata. Znam klasę rywala, jest to legenda, szanuję go jako człowieka i jako sportowca. Wiem, że przede mną ogromne wyzwanie, natomiast co mogę obiecać? Mogę obiecać to, że w przeciwieństwie do rywali, którzy przyjeżdżali na ring niemiecki i którzy oddawali czasami walki braciom Klitschko bez żadnego podjęcia ryzyka, ja natomiast będę wierzył, że stać mnie na to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, pokazać swój charakter, ducha walki, a natomiast czy mi umiejętności wystarczy, żeby zdobyć ten tytuł, to się okaże w ringu.
Czy już presja, lekki stres związany z tą walką pojawił się?
Powiem szczerze, że presja jest przed każdym pojedynkiem, natomiast im większa skala rywala, tym presja jest większa. Wiadomo, że przechodzą wtedy przez głowę rozmaite myśli, od tych najlepszych po te najgorsze. Natomiast wiadomo, że jak rywal jest bardzo mocny, tak jak w przypadku Witalija Kliczko, te myśli będą pewnie bardzo nerwowe, natomiast będę starał się je zastąpić jak najbardziej pozytywnymi, skupić się na swoich przygotowaniach. Jestem teraz w trakcie przygotowań do walki, która miała odbyć się 9 kwietnia z Harrisonem, więc jestem naprawdę w bardzo dobrej dyspozycji. Cieszę się, że ten okres może troszkę się wydłuży. Nie zacząłem jeszcze sparingu, więc teraz będziemy mogli wszystko przestawić. Natomiast kończąc tamto zdanie, chciałem powiedzieć, że najważniejsze jest to, żeby po prostu odrzucić negatywne myśli, nie robić z mojego przeciwnika nie wiadomo jakiego wielkiego monstera, tylko skupić się na sobie i pokazać się z jak najlepszej strony.
Mówiłeś o tych przygotowaniach do walki z Harrisonem. On jest pięściarzem leworęcznym w przeciwieństwie do Witalija Kliczki. Czy to nie będzie jakiś problem?
No powiem szczerze, że no na pewno będzie jakiś problem, natomiast ja rozpocząłem jeszcze sparingów, ja zrobiłem teraz taki ogólny etap przygotowań, więc jak gdyby w niczym mi to nie przeszkadza teraz przestawić się na Witalija Kliczko. No wiadomo, Vitali ma piorunujące uderzenie, nie wiem czy nie z najmocniejszych ciosów w wadze ciężkiej, więc przede wszystkim będziemy musieli wyeliminować to jego uderzenie z prawej ręki. No to jestem teraz w świetnej formie, mam 31 lat, wydaje mi się, że jestem już na tyle dojrzały też emocjonalnie i psychicznie, żeby podołać po prostu presji tego pojedynku. No i wierzę w to, że znajdą się kibice, którzy będą wierzyli we mnie, będą mi dopingowali, za to im z góry bardzo dziękuję, za tą pomoc, która mi się na pewno przyda. No a ja mogę obiecać, że nie tylko będę chciał reprezentować godnie siebie, ale również całą Polskę i wszystko zrobię, żeby pas WBC przywieźć do Polski.
Życzę ci, żebyś wykorzystał tę szansę i bardzo dziękuję za rozmowę.
Nie dziękuję, pozdrawiam.